W imieniu dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie pani Marty Konopka witam Państwa na otwarciu wystawy pod tytułem Kampfe bei Zambrow, wrzesień 1939 rok w niemieckim obiektywie. Witam dyrektora zespołu szkół nr 1 imieniem generała Stefana Roweckiego Grota w Zambrowie pana Sławomira Barana. Witam dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury panią Karolinę Ilczuk. Witam rekonstruktorów ze Stowarzyszenia Grupa Wschód. Witam również wszystkich przybyłych gości. O zabranie głosu proszę kustosza Regionalnej Izby Historycznej Miejskiego Ośrodka Kultury w Zambrowie, pana Jarosława Strękowskiego.
Dobrze, że teraz Państwo klaszczecie, bo po moim przemówieniu już raczej nie będziecie mieli ochoty. Proszę Państwa, na początek puścimy Państwu za nią taką sympatyczną piosenkę.
Ciekawe.
Ja jestem ciekawy reakcji Państwa. Proszę Państwa, ja poproszę Państwa po wysłuchaniu krótkim, ja oszczędzę Państwu jakichś długich tutaj koncertów.
No, ja później zaśpiewam.
Poproszę Państwa o naprawdę taką szczerą odpowiedź na proste pytanie, które Państwu zadam. Ani puści.
No. Proszę, proszę. Przy kolumnie. Kolumny tam stoi.
Dobrze, wysłuchaliśmy pięknego refrenu. Dziękujemy już bardzo.
Ajlo.
Ja teraz chciałbym zapytać Państwa, jak się czujecie słuchając czegoś takiego? Kiepsko, prawda?
Łzy napływają do oczu, no. Ja to od razu płaczę.
No właśnie, proszę Państwa, to była taka mała prowokacja z mojej strony.
Naprawdę. O Jezu, to nie żarty. No. O, prowokacja.
Do czego nawiązuję? Do tego nawiązuję, że w pewnym polskim mieście jest takie miasto Gdańsk, nazywa się.
Tak.
Podczas jarmarku dominikańskiego niemiecki zespół ludowy uraczył
Dobrze. Ja mogę przeprosić? Ja przyniosę swoją piosenkę.
słuchaczy taką właśnie uroczą piosenką. Przy czym, proszę Państwa, ze strony organizatorów nie było żadnej reakcji.
Takie rzeczy są moim zdaniem niedopuszczalne. Jak również niedopuszczalne jest to, że w tymże samym mieście jest ulica imieniem żołnierza Waffen-SS Güntera Grassa. Niedopuszczalne jest to, że są w Polsce politycy, którzy otwarcie mówią o wolnym mieście Gdańsku, którzy otwarcie mówią o autonomicznym Śląsku. Z ust absolutnie pierwszoplanowych postaci padają słowa o tym, że Pomorze powinno mieć autonomiczne sądy, swój parlament i swoją armię. Są to rzeczy, które mocno mnie bulwersują. Ale zostawmy ten taki wstęp prowokacyjno-emocjonalny, a przejdźmy do istoty. Zobaczycie Państwo na tej wystawie około 40 fotografii. Od razu się Państwu przyznaję, że poza jednym zdjęciem, te wszystkie zdjęcia pochodzą z mojej prywatnej kolekcji. Kolekcjonuję starą fotografię od 30 lat. Od razu też uprzedzam, że w żaden sposób nie koliduje to z moją pracą zawodową, ponieważ te zdjęcia nabywam za pośrednictwem aukcji elektronicznych, na których jako pracownik Regionalnej Izby Historycznej nie mogę dokonywać służbowych zakupów, ponieważ nie mam takich możliwości. A więc płacę własnymi pieniędzmi i te zdjęcia stanowią moją własność. Najczęściej żona nie wie, ile kosztują poszczególne zdjęcia.
A często dokonuje wpłat.
Ale to tylko te tańsze, od razu mówię. Te droższe są zakupywane w tajemnicy służbowej, że się tak wyrażę. Większość z tych zdjęć, to inaczej może. Wszystkie te zdjęcia oczywiście zostały wykonane przez niemieckich żołnierzy. Wrzesień 1939 to nie był taki czas, kiedy polski oficer, polski żołnierz miał możliwość fotografowania, dokumentowania czegokolwiek. Są jednostkowe zdjęcia, ale one na rynku kolekcjonerskim są absolutnie nieosiągalne. Także wszystkie te zdjęcia, które Państwo tu widzicie, są wykonywane przez niemieckich żołnierzy z 20. Dywizji Zmechanizowanej, zmotoryzowanej, przepraszam, dowodzonej przez generała Moritza von Wiktorin, którego zresztą zobaczycie Państwo na jednej z fotografii.
Najciekawsze z tych zdjęć, ale ich jest niestety bardzo niewiele, wykonane zostały w trakcie działań bojowych. Zdecydowana większość to jest kilka dni po ustaniu walk. Niemcy bardzo chętnie fotografowali rozbity sprzęt, bardzo chętnie fotografowali ruiny efektowne i z jakimś takim trudnym do wytłumaczenia zamiłowaniem fotografowali też ciała poległych, swoich także. To taka ich bardzo dziwna maniera. Ja widziałem ich zdjęcia także z późniejszego okresu. Widać, że się tym ekscytowali, bez względu na to, czy są to polegli zabici Rosjanie, Amerykanie czy Niemcy. Zawsze im bardziej makabryczne było ujęcie, tym widać było większą jakąś chyba satysfakcję człowieka, który fotografował te zdjęcie. W kulturze chrześcijańskiej, katolickiej, w jakiej my jesteśmy kształtowani, jest to no, dość dziwne, prawda? Raczej my unikamy tego typu wykonywania tego typu zdjęć. Gdzie te zdjęcia, które Państwu tutaj demonstruję, były wykonywane? Zobaczycie Państwo, o ile dobrze pamiętam, dwa zdjęcia wykonane na Narwi. Przepraszam, w Wiźnie przy moście na Narwi. Są zdjęcia z Andrzejewa. Powiem Państwu, że to był jeden z moich takich najlepszych zakupów, ponieważ trafił mi się piękny pakiet, chyba około 10 zdjęć wykonanych właśnie w większości w trakcie działań wojennych w bitwie podczas bitwy pod Andrzejewem. No i mamy całkiem spory zasób zdjęć wykonanych w Zambrowie i okolicach. Mam też jedno zdjęcie, które kupiłem jakieś pewno pół roku temu, może troszkę więcej. Zdjęcie jest wykonane 2 września, przepraszam, po 2 września, a dotyczy wydarzenia 2 września, o którym no, bardzo mało wiemy. Zaraz Państwo będziecie mogli je zobaczyć. To zdjęcie przedstawia jedną z pierwszych wersji Messerschmitta 110, 109, przepraszam, który awaryjnie lądował gdzie? Pod Wygodą. Jeżeli ktoś zechce się dowiedzieć jakichś bliższych szczegółów, to oczywiście po tej oficjalnej części z przyjemnością to, co wiem, Państwu powiem. Te zdjęcia, na które Państwo powinniście zwrócić szczególną uwagę, to są zdjęcia wykonane na placu alarmowym garnizonu Zambrów Kilka godzin przed masakrą dokonaną na jeńcach z 18. Dywizji Piechoty. Ja, o ile dobrze pamiętam, to zamieściłem na tej wystawie trzy zdjęcia, trzy lub cztery. Na jednym z nich widać bardzo wyraźnie właśnie ten moment, kiedy żołnierze z placu alarmowego wprowadzani są na boisko sportowe garnizonu Zambrów. Chciałbym powiedzieć Państwu taką też jedną rzecz, która mnie jako historyka troszeczkę drażni. Odnoszę te słowa do historyków, do innych historyków, którzy parają się publicystyką, pisarstwem, badaniami naukowymi. Bo muszę Państwu powiedzieć, że zdecydowana większość badaczy traktuje fotografię jako taki dodatek, który rozwiewa nudę książkową, czyli coś, co urozmaica książkę, tak żeby wkłada się fotografię, żeby ten czytelnik nam nie usnął. I najczęściej niestety pod tymi zdjęciami, które z taką intencją są właśnie wrzucane do książek, są absolutnie bzdurne podpisy. Spośród znanych mi poważnych badaczy z naszego tutaj regionu, w zasadzie mogę powiedzieć, że tylko dr Tomasz Wesołowski ma właściwy stosunek do fotografii jako do dokumentu, materiału źródłowego, z którego można naprawdę wyciągnąć bardzo dużo informacji. Ja oczywiście w żaden sposób nie dorównuję doktorowi Wesołowskiemu, jeżeli chodzi o mój dorobek historyczny. Natomiast równie pieczołowicie jak on podchodzę do fotografii, która nie jest dla mnie materiałem ilustracyjnym <clears throat> jedynie. Jest to super ważny dokument. Oprócz tego, dzień dobry, zapraszamy. Stara fotografia, zwłaszcza ta z okresu międzywojennego, fotografia studyjna, ma też niezaprzeczalny walor artystyczny. Proszę Państwa, ja przygotowałem sobie takie straszne, strasznie długie przemówienie, ale wszystko mi uciekło z głowy i mam nadzieję, że jesteście Państwo z tego bardzo zadowoleni. Żeby urozmaicić Państwu czas, myśmy taką piękną piosenką zaczęli, to wrzucimy taki podkład, będziecie Państwo widzieli tych naszych teutońskich braci sobie na suficie, a w tle dyskretnie będzie leciała pieśń, drugi hymn niemalże III Rzeszy, czyli Horst Wessel Lied. Kto z Państwa wie, kim był Horst Wessel?
Horst Wessel był aktywnym działaczem SA, był socjalistą, niedoszłym bodajże prawnikiem, ponieważ porzucił studia. Zginął zastrzelony, był bandytą zwykłym. Zginął zastrzelony przez innego bandytę, można powiedzieć bliskiego ideologicznie, przez komunistę w 1930 roku. Został okrzyknięty przez NSDAP, przez członków NSDAP niemalże świętym. Od tej pory marsz, który on skomponował, stał się, tak jak wspomniałem Państwu, drugim nieoficjalnym hymnem. Przy okazji chciałbym powiedzieć Państwu jeszcze jedną rzecz. A propos nazizmu, to tak troszeczkę na siłę przepinam tę sprawę, ale bardzo mi zależy na wytłumaczeniu pewnej istotnej rzeczy. Jeżeli chodzi o komunistów, wykazali się niebywałą skutecznością w jednym aspekcie. Otóż nazistom bardzo dobrze udało się, komunistom, przepraszam, komunistom udało się bardzo dobrze utrwalić w naszej świadomości pewien stereotyp absolutnie nieprawdziwy, że nazizm to jest prawica, faszyzm to jest prawica. Często na dzisiejszym, powiedzmy, poletku politycznym, gdzieś tam na forach internetowych padają obelgi: ty katofaszysto, katonaziolu. Ci, którzy 11 listopada idą na obchodzić święto odzyskania niepodległości, są faszystami, nazistami, prawicowymi. Proszę Państwa, to jest jeden z najciekawszych oksymoronów, jakie w życiu słyszałem. Oksymoron to jest takie zaprzeczenie. Otóż, proszę Państwa, nazizm jest systemem stricte lewicowym. To jest narodowy socjalizm. To są pobratymcy komunistów, z którymi toczyli w pewnych chwilach śmiertelną walkę, prawda? Ale nie zawsze. Chciałbym Państwu przy okazji powiedzieć, że ta współpraca pomiędzy Helmutem a Iwanem to nie jest od 23 sierpnia 1939 roku. Ta współpraca zaczęła się znacznie wcześniej. Zaczęła się w momencie, kiedy Niemcy zapakowali do wagonu niejakiego Włodzimierza Ilicza Lenina i przetransportowali go bezpiecznie na wschód.
Wtedy się zaczęło. Drugim przełomowym krokiem to był traktat w Rapallo. Otóż Rosjanie, proszę Państwa, uznali, że Niemcy zostali skrzywdzeni traktatem wersalskim, że założenia traktatu wersalskiego są absolutnie nie do przyjęcia. Na czym rzecz polega, proszę Państwa? Na tym, że Rosjanie w tym momencie, oprócz innych rzeczy, zakwestionowali w tym momencie nasze granice zachodnie, przyznając Niemcom rację, jeżeli chodzi o ich pretensje do Pomorza, Wielkopolski i Śląska. Czym ten traktat w Rapallo zaowocował? Tym, proszę Państwa, że Rosjanie własnymi rękami wybudowali potęgę militarną późniejszej III Rzeszy. W jaki sposób? Zezwalając na swoim terytorium na rozwijanie technologii i produkcję zakazaną Niemcom przez traktat wersalski, czyli czołgi, okręty podwodne, lotnictwo. To wszystko było tworzone na rosyjskich poligonach, w rosyjskich fabrykach. Nie będę dalej Państwu kontynuował tego tematu. Powiem jedynie to, że ta współpraca owocna pomiędzy tymi dwoma państwami trwa do dzisiaj. Jesteśmy tego naocznymi świadkami. Nie łudźmy się, że oba państwa są w jakiś sposób ucywilizowane. Może jedno mniej, ale drugie jednak znacznie bardziej. Jest między tymi dwoma państwami chemia. Jest cały czas chemia. Cały czas czują do siebie wielki pociąg. Niestety my jesteśmy pośrodku. To jest nasz problem, proszę Państwa. No i się rozwinąłem, tego się obawiałem. Aniu, wrzuć tą drugą uroczą piosenkę, tylko ciszej, żeby nam serca nie popękały, dobrze? Proszę Państwa, już odpalamy światła. Aha. Jeszcze raz bardzo chciałbym podziękować chłopakom ze Stowarzyszenia Grupa Wschód za urozmaicenie naszego dzisiejszego spotkania. I jeszcze jest jedna prośba od mojego dobrego kolegi Andrzeja Ząbka Bieluczyka. Zapraszamy Państwa na marsz, Podlaski Marsz Cieni. Andrzej, powiedz dwa słowa.
Znaczy, organizujemy już po raz dziewiąty Podlaski Marsz Cieni. Jest to upamiętnienie wszystkich poległych na wschodzie żołnierzy Wojska Polskiego. Marsz ten odbywał się już w Białymstoku, w Suwałkach, w Łomży i w tym roku odbędzie się w Zambrowie, ze względu na to, że chodzi o garnizony, które w województwie białostockim, w przedwojennym województwie białostockim No, były silne i żołnierze w 1939 roku walcząc z Niemcami, ale też trafili w łapy sowieckie, zginęli w Katyniu. W czasie marszu będą wyczytywane ponad 500 nazwisk żołnierzy zamordowanych w Katyniu, również z 71. Pułku Piechoty, ale też całej 18. Dywizji, osób urodzonych na Białostoczyźnie, ale też związanych, które to na przykład służyły. I marsz miał się odbyć w kwietniu, z pewnych względów został przełożony na wrzesień i datą właśnie 17 września agresji Sowietów na Polskę. No, kiedy zaczęły się mordy żołnierzy Wojska Polskiego. Właśnie w ten sposób, jako rekonstruktorzy, jako pasjonaci historii zapraszamy na oddanie hołdu. I marsz będzie poprzedzony autobusem, więźniarką Czarnej Woron. Jest to więźniarka, która zapisała się już od 17 września w pamięci Polaków wywożeniem do więzień, zsyłki Syberia w Katyniu, ale też obława augustowska, mieszkańcy do dziś pamiętają, pojawiający się Czarny Woron, to znaczyło aresztowania i śmierć. Jako rekonstruktor... Po marszu każda osoba, zapalimy wspólnie wszyscy światło pamięci niezwyciężonym, każdy dostanie znicz i każdy będzie mógł takie światło oddać razem z nami, rekonstruktorami. Serdecznie zapraszam, teraz oddam, znaczy rozdam ulotki. Zapraszam, proszę o namawianie innych osób, a szczególnie młodych. Dla nich to jest taka żywa lekcja historii. Już po raz dziewiąty główny marsz jest w Warszawie. Tutaj Podlaski Marsz Cieni jest już dziewiątą edycją, czyli najdłużej działającym też cyklicznym po Warszawie marszu. Więc zapraszamy.